Cześć, witam. Ja się dzisiaj odzywam do Was, słuchajcie, z informacją na temat tego, ile wyniósł koszt stanu surowego zamkniętego w domu o powierzchni użytkowej 161 metrów. Ogólnie tam może w błąd wprowadzałem wcześniej, bo mówiłem, że dom ma 106, przepraszam, metrów powierzchni użytkowej, no ale ten garaż trzeba jednak doliczyć do tego, te 55 metrów, czyli tak naprawdę to będzie koszt budowy stanu surowego zamkniętego, tylko materiałów oczywiście, bo robocizna wszystko po mojej stronie. Także to będzie koszt tych 161 metrów kwadratowych. No i zrobiłem to jest takie podliczenie, może to nie do końca jest ład i skład w tym, ale jakoś postaram Wam się to przedstawić. Ogólnie stan zerowy skończył się na 41 940, czyli 42 tysiące niecałe. No i później mam po kolei wszystko policzone. Okna 17 856, bloczki 24, 1299 sztuk zużyłem, na koszt tego był 13 876. Bloczki dwunastki na działówki 768 sztuk poszło i koszt jest 4965, ale jeszcze może mi braknąć tam z 10 czy 20 sztuk, także to troszkę może się tam różnić o parę złotych ta finałowa cena. Struktonit 2506, beton na podciągi i wieńce 10 kubików poszło 4723 razem z pompą. Deska szalunkowa 4320, ale ją zużyliśmy na sufit cały, także mamy tam, znaczy na strychu, na podłogę, także tu mamy zużyte, zostało jeszcze parę blatów, także to też spoko. Wszystko zostało zużyte. Membrana 3000 zł poszło, 5 rolek po 600 zł niecałe, coś koło tego, 590 tam z groszem.
I więźba dachowa dojeżdżamy. W więźbie wyliczyłem też drewno na strop, bo to w jednej cenie wszystko było razem 35 385 zł. I w tym strop razem z wieszakami, bo ktoś tam się spytać, że pytał się ktoś, żebym mógł powiedzieć, czy mogę powiedzieć, jak to wyglądało kosztowo, to strop razem z wieszakami to był koszt 8788, czyli trzeba było, ale ogólnie samo drewno 7830. Także tam około 930 zł czy 960 za te wieszaki wszystkie wyszło. Zbrojenie następnie, czyli 12 pręt i 6 pręt 3535. No i dojeżdżamy do dachóweczki. Dachóweczka 24 212 zł. Jedziemy dalej. Tutaj mam dopisaną też pomoc chłopaków, ponieważ raz też miałem pomoc przy wkładaniu zbrojenia do fundamentów. Później znowu Mariusz z Grześkiem pomagali mi montować krokwie na dachu domu, tak samo jak na dachu garażu, no bo samemu bym się umęczył na pewno. Pewnie to by było do zrobienia, ale nie było to warte, żeby się z tym męczyć i szarpać. Także tu chłopaki też pomogli. No i kiedyś tam też Romek mi pomagał przy zasypie chyba z 2 czy 3 godziny, a może i z 5 godzin, nie pamiętam już dokładnie, w każdym razie mam to zapisane i 1700 zł poszło mi na pomoc z zewnątrz jakąś tam. Wiadomo, za darmo umarło. Drzwi zewnętrzne. Nie mamy drzwi zewnętrznych jeszcze zakupionych, ale odliczyłem już i wliczyłem do kosztów 5000 zł. Myślę, że na luzaku 90 drzwi znajdziemy za 5000, na pewno się w tym zmieścimy, więc tak to podliczyłem. Drzwi tarasowe. Tu będzie popraweczka z tymi drzwiami, bo tam były uszkodzone, ale chcę przełożyć tą stronę, no bo niestety niedopatrzenie moje i wyszło jak wyszło, więc 1000 zł jeszcze doliczyłem na te okucia, jeśli trzeba będzie tam wydać. Pewnie będzie mniej, ale ten 1000 odłożyłem też i liczyłem do kosztów. No i końcowo brama garażowa 10 700, także dojeżdżamy do końca. Cała suma 204 723 zł. Także tak to wygląda. Dwie stówki przebiliśmy. I co jeszcze do tego doliczyłem, powiem Wam, ale to już jest oddzielnie, jeśli nie licząc materiałów, jakie tam potrzebowałem, bo musiałem kupić sobie rusztowanko małe, jakąś drabinę, jakiś łańcuch do piły, jakieś takie inne pierdoły, więc jeśli o to chodzi, to 5000 takich kosztów oddzielnych jeszcze by do tego doszło, czyli można powiedzieć, że 209 723, ale jeśli chodzi o sam materiał na budowę domu, no to 204 723. Także tak to wygląda i tak to wyszło. I tak jeszcze dla własnej ciekawości sprawdziłem sobie, policzyłem, ile całe wkręty na całą budowę mnie kosztowały. No i tych wkrętów poszło trochę. No i suma jest 2360, czyli na same wkręty ponad 2,5 koła trzeba było wydać.
No i tak to wygląda ogólnie, nie? Myślę, że spoko całkiem jak na te czasy, bo zaczęliśmy się budować wrzesień 2021, teraz mamy końcówkę października 2022, więc no nie był to najlepszy czas do budowy, pewnie ten skok tych całych cen był i w ogóle, więc tak to się przedstawia i co, jedziemy z tym dalej. Będę starał się też dawać jakieś tam może koszty kolejnych etapów, teraz elektryki, później tynków i na to wszystko będę wydawał, zobaczymy, jak to pójdzie. No i tyle. Postaram się też rzucić jakąś przebitkę z drona, może mi się uda, jak wygląda cały dom dla tych, którzy nie widzieli, może nie oglądali i no i tak można powiedzieć, to zakończam. Także 204 723 zł, stan surowy zamknięty, domu o powierzchni 161 m2. Ja spadam. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.